Kto do tej pory był najlepszą pierwszą damą według pani?
Jolanta Kwaśniewska.
A dlaczego?
Taka była prawdziwa. Prawdziwa. To, co robiła, robiła szczerze. No bynajmniej mi się tak wydaje, tak? Że to wszystko było z serca robione. Bezinteresownie.
No mi się wydaje, że pana Andrzeja Dudy. Dlatego taka aparycja fajna i dykcja piękna. I zachowanie oczywiście bardzo kulturalne.
Kwaśniewska, tak, ona była bardzo, miała gust, miała dobroć, miała jakiś taki intelekt, tak, wiedziała, gdzie tej dobroci użyć. No ale taka pierwsza dama, która była ostatnio, to niestety, no, ja nie wiem, czy można ją nazwać pierwszą damą.
Agata Duda.
A dlaczego?
No po prostu taka konkretna babka. Aleksandra żona.
Kwaśniewska, Jolanta.
Jolanta.
No Jola.
Jola.
A dlaczego Jola?
Nie, ja ci powiem, że wolałam od Kaczyńskiego żonę. Ona była taka bardzo skromna, bardzo była wyciszona, była taka...
Maria.
Maria, tak. tak.
No ja jestem za Jolantą.
Nie, Maria była lepsza.
Jolanta.
Jolanta jest przebojowa, Maria była taka domowa.
A jakie ma pani oczekiwania wobec pierwszej damy? Co właśnie powinna robić?
Co powinna robić? Pierwsza dama powinna, oprócz wspierania swojego męża oczywiście, bo to jest najważniejsze zawsze dla każdej kobiety, ona powinna wspierać również naród w sensie takim siłą kobiecą swoją, czyli te słabe miejsca, które ma naród, na przykład, nie wiem, chore dzieci, tak jak robiła jej poprzedniczka, tak? Albo na przykład, nie wiem, no jakieś rzeczy charytatywne, które faktycznie, no, to jest wąskie gardło kraju, tak? No to może wypadałoby trochę zwrócić uwagę na te miejsca i pierwsza dama jest od tego, żeby nie zajmować się tymi dużymi rzeczami, tylko takimi, które są mało popularne, ale bardzo ważne dla ludzi, tak? I dla narodu.
Reprezentować naród, męża też, <laughs> wspomagać mu duchowo, jak to się mówi.
Wspomagać w jakiś sposób, zajmować się fundacjami, zajmować się problemami takimi bliskimi społeczeństwu.
Charytatywnie działać, organizować różne spotkania.
Na pewno jakieś dobroczynne akcje i tak dalej, bo to jest jednak ważna sprawa i taka no, dla kobiet właściwa. No poza tym, no nie wiem, no takie jakieś kobiece historie, jak ten szpital dla kobiet czy dla dzieci i tak dalej, nie? Przedszkola, żłobki, szkoły.
Pani zdaniem w pierwszej kolejności czym pani prezydentowa Nawrocka powinna się zająć?
<clears throat> Ja daję pani Nawrockiej bardzo duży kredyt zaufania, dlatego że ona, z tego co wiem, jest niegłupia. I to jest bardzo dużo, samo to. To, że ona nie będzie się rozdrobniała na jakieś głupie rzeczy niepotrzebne, że zajmie się właśnie tymi rzeczami, o których ja mówiłam i na tyle, na ile jej pozwolą to zrobić, bo ona sama to też nie może za dużo, tak? I jeżeli ona po prostu będzie podążała ścieżką Jolanty Kwaśniewskiej, to myślę, że ma oczy, ma rozum, zobaczy, co musi zrobić. I to nie ma co jej konkretnie, nie wiem, wytaczać jakichś zadań, bo ja nie mam takiej perspektywy, ja nie widzę, tak? Ona może ze swojej perspektywy widzieć coś inaczej. No, także uważam, że to jest... Myślę, że ono się sprawdzi.
Bardziej skupić się na problemach uzdolnionych dzieci, w sensie wsparciu uzdolnionych przede wszystkim, nie problemowych, tylko uzdolnionych.
Powinna bardziej walczyć za kobietami, tak? Bo w końcu jest kobietą.
A w jaki sposób?
W jaki sposób? To znaczy pokazywać, że kobiety też są ważne, że ich prawa są ważne, tak? Że jesteśmy istotne, tak? Że nie jesteśmy ograniczane w żaden sposób.
Dużą pomocą dla dzieci niepełnosprawnych.
Czyli dzieci przede wszystkim.
Tak, przede wszystkim dziećmi.